I jak można było się spodziewać, w pierwsze upalne dni na basenie przy ulicy Broniewskiego pojawiło się już sporo amatorów kąpieli. Być może wysokiej frekwencji sprzyja fakt, że nie wzrosły ceny biletów, a dodatkowo obowiązują korzystne zniżki.
Basen odkryty ruszył pierwszego dnia wakacji, to jest 25 czerwca bieżącego roku. Zresztą tak jak co roku otwieramy w pierwszy dzień wakacji. W tym roku ceny biletów pozostają bez zmian, to znaczy za całodzienny pobyt uczniowie, dzieci, młodzież płacą 5 zł, dorośli 8 zł. Mamy również zniżki dla uczestników programu 3+ i wtedy dla dorosłych bilet kosztuje 6 zł i 3 zł dla dzieci. Również dla programu 65+ są ulgi, to znaczy się dla ludzi, którzy mają te zniżki, wstęp jest taki jak przy cenie biletów ulgowych.
Wizyta na basenie na początku lipca oznacza naturalnie kąpiel w bardzo czystej, dopiero co nalanej do niecki wodzie. Uporządkowany i estetycznie utrzymany jest też teren otaczający baseny. Wszystko to sprawia, że na kąpielisku odpoczywają nie tylko wielunianie, ale nawet przyjezdni z zagranicy.
W tym roku udało nam się na basenie zrobić sporo remontów. Prace trwały już od miesiąca marca. Wiele tutaj rzeczy musieliśmy wyremontować, głównie niecki, te, które za mną widać, zostały wyremontowane. Basen został wyczyszczony, odmalowany. W związku z czym ta woda jest bardzo fajna, ładna, tak jak widać, jest czyściutka, aż miło się w tej wodzie wykąpać. Są to takie standardowe rzeczy, które robimy co roku, również oczywiście jakieś przycinanie zieleni, remonty terenu.
Ale to nie koniec dobrych wiadomości, bowiem długo oczekiwanego remontu doczekały się wreszcie toalety na basenie.
Z takim głównym zadaniem, które nam się udało wykonać, a które było już zlecone od dawna przez Sanepid, była ta gruntowna modernizacja sanitariatów. Myślę, że każdy, kto teraz wejdzie do tego sanitariatu, zmianę od razu zobaczy. No, pochłonęła ta modernizacja sporo pieniędzy, gdyż zostało tam praktycznie wymienione wszystko, czyli od począwszy elektryki poprzez całe nawierzchnie ścian, zostały całe wnętrze wyrzucone, te stare ścianki działowe, postawione zostały ściany nośne, położone płytki, wymieniona instalacja sanitarna. Także myślę, że teraz one wyglądają tak, że nie możemy się tego obiektu wstydzić.
Niestety obsługa obiektu WOSiR boryka się też z problemami. Do pełni szczęścia brakuje przede wszystkim wystarczającej liczby ratowników.
Jak co roku oczywiście te problemy są, gdyż wiadomo, w Polsce i nie tylko w Polsce ratowników brakuje. Jednak z uwagi na to, że co roku są prowadzone Kursy ratownicze, między innymi również w naszym basenie. Staramy się, aby osoby, które zdobyły uprawnienia, miały możliwość zdobyć doświadczenie między innymi na naszym basenie. Jednocześnie jest to okazja do zarobienia paru złotych dla tych młodych ludzi. Wiadomo, że głównie są to studenci, uczniowie, no i próbujemy jak co roku tak działać, żeby ta kadra została zapewniona. Na razie no, jest to tak, że na razie nam nie brakuje, ale wiadomo, że wystarczy, że jedna lub dwie osoby by nie przyszły, no to już może być problem. Choć staramy się rozmawiać ze wszystkimi zainteresowanymi, zrobiliśmy harmonogram i jakby na ten czas, na wakacje mamy tą kadrę zapewnioną.
A zatem basen przy Broniewskiego póki co dobrze spełnia swoją rekreacyjną funkcję. A co z budową całkiem nowego obiektu, o której do niedawna dużo się mówiło, a władze miasta miały już nawet gotową koncepcję przebudowy basenu? Czy mamy szansę na kąpielisko godne XXI wieku?
Trwają rozmowy, spotkania. U burmistrza odbyły się już spotkania z jedną z firm projektowych, która przedstawia jakąś koncepcję przebudowy tego basenu, troszkę inną niż to, co było jeszcze chyba dwie kadencje temu zaproponowane, żeby w tym miejscu ten obiekt, który przynajmniej istnieje, basen odkryty, żeby przebudować, zrobić go na miarę XXI wieku. Jak również dalej nie uciekamy od tego pomysłu, żeby tutaj również przenieść docelowo basen kryty. No, są to terminy odległe. Wiem, że burmistrz ma pomysły, aby na ten cel zdobyć środki zewnętrzne. Natomiast to już mówię, póki nie będzie jakichś szczegółów, to myślę, że za wcześnie byłoby, abym tak jakieś rzeczy wyprzedzał, gdyż no mówię, no nie jestem władny tak, o takich rzeczach opowiadać tak do końca. Natomiast mówię, sprawa nie znikła, nie zaginęła. Rozmowy się toczą, działania się toczą i myślę, że jakiś efekt tego w końcu mieszkańcy Wielunia zobaczą. Na pewno, jeżeli będzie jakaś decyzja o inwestycji nowej, to mieszkańcy miasta się dowiedzą bardzo szybko. No i w tym momencie, jeżeli jak prace ruszą, to oczywiście ten basen trzeba będzie zamknąć. Natomiast no, wtedy można będzie korzystać jeszcze z basenu krytego przy ulicy POW.
W takim razie co ciekawego będzie się działo w czasie wakacji na krytej pływalni?
Już mamy dogadane warunki pracy z jedną z wieluńskich firm, która będzie na basenie krytym robiła remont pryszniców. Tak jak wszyscy Państwo wiecie, jak dwa lata temu zakończyła się przebudowa basenu naszego, to znaczy ten remont niecki plus systemu uzdatniania wody. Wtedy też miało miejsce Miał miejsce remont holu. W zeszłym roku udało nam się wyremontować przebieralnię, szatnię i z takich najbardziej naglących potrzeb pozostał remont tych nieszczęsnych pryszniców. No i w tym roku właśnie do tego przystępujemy zadania. Myślę, że uda nam się to spokojnie w tym roku wykonać, także tamten obiekt również będzie miał już taki standard, który myślę, że zadowoli wszystkich mieszkańców Wielunia. No oczywiście tam będą również naszymi siłami trwały prace polegające na jakimś malowaniu, remontach pozostałych pomieszczeń, zarówno i niecki, jak i szatni, holu, no wszelkich pomieszczeń, które tego wymagają. Tak, żeby na początek roku szkolnego obiekt już był odnowiony, lśniący, pachnący.
Jakie jeszcze atrakcje na lato przygotował wieluński WOSiR? Będzie turniej siatkówki plażowej i rozgrywki dzikich drużyn piłkarskich.
Będziemy w ostatni weekend lipca organizować turniej piłki plażowej siatkowej o Puchar Burmistrza. No, jeżeli ten termin byłby niedogodny pod względem pogodowym, to znaczy by padało, zawsze ten turniej przesuwamy na pierwszy weekend, który jest ciepły, słoneczny. Czyli jeżeli nie będzie to ostatni weekend lipca, odbędzie się w pierwszy słoneczny weekend sierpnia. Już serdecznie wszystkich chętnych do udziału w tym turnieju zapraszamy. Jak co roku przewidujemy szereg nagród. Zresztą jak co roku też myślę pojawią się tu pary, które w tym turnieju biorą od lat udział. No ale jednocześnie zapraszamy wszystkich nowych, którzy jeszcze w tym turnieju nie brali udziału. Poza tym na koniec wakacji planujemy na boiskach Orlik turniej piłkarskich dzikich drużyn. Ten turniej również od wielu, wielu lat organizujemy wspólnie z klubem osiedlowym na osiedlu Wyszyńskiego Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Także myślę, że jeszcze będzie okazja o tym powiedzieć w waszej telewizji. Możemy tylko serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców Wielunia, że jak będzie ładna, piękna pogoda, żeby skorzystali z oferty naszego basenu.